Cyprian Kamil Norwid. Coś ty Atenom zrobił, Sokratesie, że ci ze złota statuę lud niesie, otruwszy pierwej? Coś ty Italii zrobił, Alighieri, że ci dwa groby stawi lud nieszczery, wygnawszy pierwej? Coś ty Kolumbie zrobił Europie, że ci trzy groby we trzech miejscach kopie, okuwszy pierwej? Coś ty uczynił swoim Kamoensie, że po raz drugi grób twój grabarz trzęsie, zgłodziwszy pierwej? Coś ty, Kościuszko, zawinił na świecie, że dwa cię głazy we dwu stronach gniecie, bez miejsca pierwej? Coś ty uczynił światu, Napoleonie, że cię w dwa groby zamknięto po zgonie, zamknąwszy pierwej? Coś ty uczynił ludziom, Mickiewiczu. Więc mniejsza o to, w jakiej spoczniesz urnie, gdzie, kiedy, w jakim sensie i obliczu, bo grób twój jeszcze odemkną powtórnie. Inaczej będą głosić twe zasługi i łez wylanych dziś będą się wstydzić, a lać ci będą łzy potęgi drugiej. Ci, co człowiekiem nie mogli cię widzieć. Każdego z takich jak ty świat nie może od razu przyjąć na spokojne łoże. I nie przyjmował nigdy, jak wiek wiekiem. Bo glina w glinę wtapia się bez przerwy, gdy sprzeczne ciała zbija się aż ćwiekiem później lub pierwej. Napisano w Paryżu, tysiąc osiemset pięćdziesiąty szósty rok, w styczniu.